Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na porannym flashu. Na początek takie szybkie moje przemyślenie odnośnie giełd, forexu i kryptowalut. Kupiłem przed sprzedaży w publicznej ofercie tak zwane I P O akcje spółki Games Operators S A, które miały być po dwadzieścia osiem złotych za akcję. Okazało się, że cena została ustalona na dwadzieścia dwa złote. Po tyle kupiłem. Dziś sprzedałem je po czterdzieści osiem złotych. W piątek było pierwsze notowanie. No, zysk dość dobry. Chciałem sprzedać to w piątek, ale w piątek się nie dało sprzedać, niestety, bo czyli dało się, ale później już tego nie obserwowałem. O godzinie czwartej dopiero zaczęły chodzić gdzieś te akcje po czterdzieści cztery złote. Niestety e, akurat nie siedziałem przez cały czas przy komputerze i nie obserwowałem, jaka była cena. Dzisiaj udało mi się sprzedać. Taki był plan, że jeżeli e, wejdą akcje na giełdę, no to jak będzie dobra cena, to od razu sprzedaję. Ma być premiera y, gry dwudziestego trzeciego kwietnia, czyli już za niedługo, no i pod to cała masa ludzi się rzuciła na te akcje. Teraz to taka ciekawa sytuacja. Akcje miałyby być, miały być po dwadzieścia osiem złotych. Udało mi się kupić po dwadzieścia dwa złote. Akurat e, kupowanie właśnie w takiej przedsprzedaży wiąże się bardzo dużym ryzykiem. Akurat były spore spadki na giełdach. No i obawiałem się, że te akcje to w ogóle kurs się otworzy poniżej ceny zakupu. No ale akurat e, w piątek, kiedy było otwarcie, pierwsze otwarcie, to tak się złożyło, że jesteśmy w dużym odbiciu na giełdach i e, spółki gamingowe bardzo dobrze się, dobrze się trzymają, nawet niektóre uzyskały nowe A T H. E, ale o co chodzi z tymi akcjami? Niestety wszystkie te regulacje, ograniczenia na giełdach powodują to, że na przykład spółka nie otwarła się, notowania nie otwarły się do godziny szesnastej, bo nie mogą się otworzyć tam powyżej dziesięć procent, dwadzieścia procent, potem w końcu ustalili, można sobie to ręcznie przesuwać, takie odgórne, odgórne regulacje i tak naprawdę jak, jak gramy na, na giełdzie, czy to warszawskiej, czy gdzieś w Stanach, no to musimy się liczyć, że gramy w takim kasynie, gdzie niestety, ale musimy grać znaczonymi kartami, a te karty są znaczone nie przez nas, tylko przez operatorów i oni mogą robić wszystko, co chcą. Mogą zawieszać, mogą e, notowania, mogą na przykład e, zabronić krótkiej sprzedaży.
No, cała masa różnych regulacji, które pokazują, że wolny rynek już się na rynkach skończył. No ja zaczynałem w kryptowalutach, gdzie była totalna wolna amerykanka, gdzie kurs może o kilkaset procent albo nawet o tysiąc procent w ciągu jednego dnia skoczyć albo spaść, gdzie giełda może upaść w ciągu jednego dnia, gdzie różne skamy płaciły po nawet kilka albo kilkanaście procent w ciągu jednego dnia. Było wiele różnych dziwnych przekrętów. Udało mi się jakoś przetrwać ten okres. Jestem przyzwyczajony do takiej wolnej amerykanki, dzikiego zachodu, takiego kapitalizmu w czystym wydaniu, że każdy może robić, co mu się podoba i wy-, wygra ten najsilniejszy albo ten, który ma najwięcej szczęścia. No, trzeba przyznać, że miałem bardzo dużo szczęścia, że udało mi się wytrwać do teraz. Też próbowałem trochę na Forexie, na giełdzie, ale o wiele mniej, więc jakby w kryptowalutach mam największe doświadczenie. No i teraz, jak sobie porównuję to, gdzieś rozumiem, dlaczego na przykład ludzie, którzy grają na kryptowalutach, nie grają na giełdzie. Mówią, że tam się nie da, albo ci, którzy grają na giełdzie, mówią, że nie dotykają się e, kryptowalut, bo to w ogóle zupełnie inny rynek. No to zupełnie inny rynek, ale teraz zmierzamy do tego, że kryptowaluty coraz bardziej, te giełdy coraz bardziej upodabniają się do tego, co mamy na normalnych giełdach. Więc jeżeli ci, którzy grali na kryptowalutach, się nie, nie zmienią, nie dostosują, no to tak im dobrze już nie będzie szło, bo to już nie te same warunki, co było, co były na samym początku. Tak jak I C O gdzieś wchodziły na krypto, też mogło być kilkaset albo kilka tysięcy procent, jak ktoś kupił. Oczywiście też było cała masa skamów, można było stracić bardzo szybko sto procent kapitału. No ja, tak jak powiedziałem, jestem przyzwyczajony do tego, że nie ma takich ograniczeń jak na giełdzie i te ograniczenia mnie trochę denerwują, bo powiedzmy kupiłem w przedsprzedaży akcje, nie? I załóżmy te akcje, by, bo akurat takie widełki są, takie ograniczenia, kurs y, y, notowania by się nie odbyły przez, nie wiem, tydzień, miesiąc, rok. Ja miałbym zamrożone pieniądze. No i nikogo to nie interesuje, że ty masz zamrożone pieniądze, nie możesz tej akcji sprzedać, nawet z zyskiem, bo cena y, teoretyczna była ustalana dużo wyżej. No ale takie regulacje, więc zmierzamy do tego, że coraz więcej regulacji i tak samo w krypto będą te same regulacje, co na rynku akcji i trzeba się do tego przyzwyczaić. Jeżeli chodzi o rynek forex, też tam mamy całą masę regulacji. To taka dźwignia, można grać z taką dźwignią, z mniejszą, zależy gdzie, u jakiego brokera. No naprawdę coraz mniej ma to wspólnego z wolnym rynkiem. Te regulacje zabijają wolny rynek. No ale trzeba się dostosować. Ja staram się jakoś nie wychodzić przed szereg i no takie regulacje, tak jest, cóż mogę zrobić. Nie udało się sprzedać w piątek, to udało się sprzedać dzisiaj. Nawet lepsza cena niż w piątek, więc jestem zadowolony, ponad sto procent zysku. Choć ryzyko było bardzo duże kupowanie takiego I P O przed sprzedaży, tak czy jak I C O na krypto wiąże się z bardzo dużym ryzykiem, więc E, tutaj polecam inwestować dużego kapitału. No chyba że macie bardzo dobre rozeznanie w spółce, którą kupujecie. Dobra, przejdźmy do rynku. Spada nam dominacja Bitcoina. Tą linię może skasujemy, nie jest jakoś potrzebna. Zobaczmy, co się dzieje na Bitcoinie. No, jesteśmy w odreagowaniu, choć już siła odbicia jest mniejsza, wpadliśmy w jakiś trend boczny. Popatrzmy jeszcze, co się dzieje na B N B. Kilka takich walut, które sobie obserwuję. B N B przez cały czas powyżej linii trendu. Enjin Coin też. E T H ładnie idziemy do góry. Dash podobnie. Ogólnie kryptowaluty, podobnie tak jak Bitcoin, przez cały czas w odbiciu. Już to się nam powoli wypłaszcza. Co się dzieje na Forexie? Euro U S D. No mamy taki tutaj trójkąt, amplituda tych drgań coraz mniejsza. Wybierzemy jakiś kierunek. Jaki? Nie wiadomo. Euro P L N. Trójkąt, z którego wyszliśmy dołem. No ja bardziej tu obstawiam górę i że złotówka będzie nam się jeszcze bardziej osłabiała, choć na razie wygląda, jakbyśmy wychodzili dołem. Zobaczmy dolar do złotówki, dalej jeszcze w trójkącie. Frank do złotówki, też jeszcze jesteśmy w takim trójkącie, kierunek nie został ustalony. Funt do złotówki, jesteśmy przy szczytach. No ogólnie jeszcze przez cały czas odbicie i wygląda to w miarę dobrze. Giełdy akcji w Stanach przez cały czas w górę idziemy. Odbicie trwa, od dzisiaj lekka korekta. Też powyżej linii trendu. Nasdaq też powyżej linii trendu. DAX również powyżej linii trendu. WIG dwadzieścia, no tutaj już tą linię przebiliśmy. Dzisiaj jakiś lekki minusik, no ale jeszcze jest szansa, żeby to utrzymać. Chiny też w odbiciu, ale widać, że Chiny to ogólnie trend boczny. Już kiedyś Chiny omawiałem bardziej. Japonia też mamy odbicie. Dobra, popatrzmy jeszcze niektóre akcje. Mówiłem, że teraz w tym kryzysie utrzymały się akcje C D Projektu, czyli spółek gamingowych. Nowe A T H, nawet ostatnio Playway, prawie A T H. Co ciekawe, Games Operators, tą spółkę, którą kupiłem i dzisiaj sprzedałem, obroty na tej spółce, nie wiem jak teraz, ale rano były większe niż C D Projekt i Playway razem wzięte. To C D Projekt ma gigantyczne obroty. Więc spekulacja na tej spółce jest niesamowita. To jest szał pał, kupowanie pod wydarzenie, wejście nowej gry. No, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Może to się źle dla niektórych skończyć, ale jak sobie poczytacie jakieś fora, które akurat piszą o tym, o tej spółce, no to jest bardzo ciekawie. Czyli jak na razie spółki gamingowe sobie dobrze radzą. No ja uważam, że w perspektywie czasu jednak tak kolorowo nie będzie, bo teraz jeszcze jedziemy przez cały czas, ludzie mają kasę, część ma poduszkę finansową sporą, część ma sporo czasu, a, a za niedługo się to trochę skończy. Na co jeszcze się utrzymało? Dobrze, utrzymały się jeszcze takie spółki amerykańskie jak Amazon. Amazon, proszę bardzo, nowe A T H. Netflix, nowe A T H. I Tesla. Niektórzy tutaj shortowali mocno Teslę. Jak shortowali i z tych shortów wyszli, to dobrze, jak nie, no to trochę słabo, bo tu zbliżamy się do A T H na Tesli. No Tesla to jako nowa technologia, przejście na elektryki. Nie wiadomo, czy będzie elektryka, ale przejście na nową technologię na pewno będzie. Bo jeżeli chodzi o komputery, to doszliśmy już do ściany. No jeżeli chodzi o samochody, no to też już silniki spalinowe, już ciężko je gdzieś upgrade'ować i ulepszać, żeby to lepiej działało, więc jesteśmy przez cały czas w miejscu, w którym naprawdę zmieni się nam technologia, więc trzeba uważać, w którym kierunku pójdziemy. Tesla pokazuje, że elektryka. Nie wiem, zobaczymy. Boeing. No Boeing też odbił, ale jeszcze bardzo, bardzo nisko jest. Dobra, co jeszcze mamy ciekawego? Złoto. Na złocie już mamy załamanie. Złoto też sobie dało radę, bo jesteśmy wyżej niż e, przed rozpoczęciem kryzysu, ale do A T H jeszcze kawałek jest, ale załamana nam się, załamała nam się już linia trendu wzrostowego, została przebita. Srebro podobnie, tu srebro ogólnie stoi trochę słabiej od złota, bo złoto nowe lokalne szczyty, a srebro no jeszcze kawałek. To widać na tym stosunku złota do srebra. sto dziesięć razy złoto jest mocniejsze od srebra. Pallad, odbicie, ale też już mamy tendencję spadkową. Platyna, o platyna nawet jeszcze próbuje iść w górę. Miedź, jeszcze też w górę. Ropa. No i ropa to co mówiłem, że spodziewam się, że te dołki zostaną przebite, no i zostały przebite, tak jak się spodziewałem. Na ropie nie gram. Uważajcie z graniem na ropie, bo się dzieją różne dziwne rzeczy, więc tutaj akurat na ropie nie polecam grania, chyba że gracie szybki day trading, ale chyba też spread jest za duży, żeby akurat uprawiać day trading na ropie, więc ogólnie grania na ropie nie polecam. Jeszcze wykresy na koniec. E, wirus jak nam się rozwija. Przejdźmy może wykres liniowy. Ach, tu jeszcze akurat przez cały czas był wykres logarytmiczny, ale to jakby nie ma większego znaczenia, bo wszystkie te pokazywane były w wykresie logarytmicznym.
No przez cały czas mamy nowe zachorowania. Teraz moje podsumowanie szybkie tego, jak ja to widzę. Nie ma jeszcze jakichś spektakularnych bankructw. Mamy odbicie, wszystko wygląda, czy wszystko, wygląda to w miarę ok. Część ludzi gdzieś tam obkupuje się, czy to w krypto, czy w akcje, czy tam w złoto, chce ochronić kapitał. No ja uważam, że tak jak były wcześniejsze kryzysy i we wcześniejszych kryzysach, może pokażę to na S and P, żeby nie być takim gołosłownym. Jak we wcześniejszych kryzysach, może przejdźmy na świeczki i na wykres miesięczny, że jak były wcześniejsze kryzysy, no to te spadki były w okolicy sześćdziesięciu pięciu procent. Tak jak dwa tysiące siódmy, pięćdziesiąt osiem procent spadek. Ten spadek teraz, pomimo tego, że gospodarki zostały zamrożone, trzydzieści pięć procent. No ja spodziewam się, że ten spadek no, dojdzie do tysiąc pięćset siedemdziesiąt osiem. No ten rejon jak najbardziej jest możliwy, a nawet jak zostanie przebity, czyli ostatni szczyt, to będziemy szli jeszcze w dół. A ten rejon to jest spadek o pięćdziesiąt procent, więc myślę, że spokojnie jest szansa spaść nawet do tysiąca punktów tutaj na indeksie na S and P, ale to w dłuższej perspektywie czasu. Teraz, tak jak powiedziałem, firmy jeszcze jadą na poduszce, którą mają finansową, finansowej poduszce i to jakoś jeszcze funkcjonuje. No ale za chwilę zaczną się jakieś większe bankructwa. To, że tam mali nie mają pieniędzy małymi, to się mało kto przejmuje. Większość rządów przejmuje się dużymi firmami, bo te duże firmy sponsorują te rządy. Tak naprawdę nie rządy, tylko ludzi poszczególnych, a ci ludzie, no każdy myśli o sobie. Jak coś oglądacie, czytacie, to bierzcie też poprawkę na to, że ktoś to mówi przez pryzmat siebie, swoich doświadczeń i tego, czego sam potrzebuje. Więc spodziewam się tutaj spadków jeszcze większych. Dopiero wtedy gdzieś może zacznę zakupy, kiedy będziemy w okolicy może sześćdziesiąt procent spadków na indeksach. Co do krypto, no myślę, że też, e, będą spadki. Będzie odpływ kapitału, tak jak teraz mamy tutaj odreagowanie, wszystko fajnie wygląda. Tak, niestety, ale, e, tego kapitału zacznie za chwilę brakować. No też spodziewam się bardziej tutaj deflacji niż inflacji. Ludzie coraz mniej kupują i warto sobie popatrzeć, co się dzieje w Chinach. Pomimo tego, że tam już rozluźniło się, to ludzie jednak tak ochoczo do tych restauracji nie wychodzą i tak dużo ludzi nie jest na ulicach i coraz mniej kupują. Zastanawiają się piętnaście razy, czy coś kupić, czy nie. No podobnie z mieszkaniami. No, Może lepiej nie kupić, może się zastanowić. Kredyty będzie coraz ciężej dostać. No, część ludzi może stracić pracę, część trochę um, ta pensja może zostać przycięta, więc mogą mieć problemy ze spłatą kredytu. No, na razie największy problem mają w mieszkaniach ci, którzy wynajmują mieszkania i mają tych mieszkań dużo. A najgorzej to już w ogóle mają ci, co wynajmują na krótki termin, bo w ogóle stracili całkowite przychody, a trzeba płacić. Jeżeli ma się swoje mieszkania, to o tyle lepiej, bo nie trzeba płacić za wynajem. A jeżeli nie ma się swoich mieszkań, to trzeba płacić jeszcze bankowi na przykład za kredyt albo komuś za wynajem. No więc tu sytuacja się robi coraz bardziej nieciekawa i wydaje mi się, że będzie rozwijała, ale bardziej negatywnie niż pozytywnie, więc yy, widziałbym to w tym kierunku, że te spadki na giełdach jeszcze będą. Trzeba tutaj rozgraniczyć też giełdę od, od tego, yy, co się dzieje w gospodarce, bo giełda to czysta spekulacja i tutaj kiedyś nagrałem filmik, możecie sobie wrócić, co jest, od czego cena zależy, więc moda jest najważniejsza. Cała reszta, yy, potem jest analiza techniczna i fundamentalna, więc tak naprawdę te fundamenty są na samym szarym końcu, a moda, czyli to, co jest modne, ludzie kupują, to jest jak gdyby podstawa tego, jakie są, są ceny, a to jest całkowicie odrealnione od gospodarki. No ale giełdy, i tak było w przeszłości, i obstawiam, że teraz podobnie, reagują tak pół roku, rok wcześniej. Mówiłem też o tym w wcześniejszym filmie, że tak może być, że za pół roku, za rok, jesień, wiosna przyszłego roku w gospodarce to będzie naprawdę kiepsko i na to się trzeba raczej przygotowywać już teraz, żeby nie zostać z ręką w nocniku. Więc spokojnie sobie czekam z zakupami. Te I P O, o którym mówiłem na początku, tak próbnie sobie porobiłem, przez cały czas obserwuję, oglądam, słucham, czytam, co się dzieje. Cała masa różnych wróżbitów i w ogóle różnych teorii spiskowych. W wielu teoriach jest też dużo prawdy, więc tak naprawdę ciężko znaleźć jedną osobę, która by mówiła wszystko tak, jak jest i mówiła tylko prawdę. No, część osób, czy każdy tam pod siebie to robi, ale warto wziąć trochę z jednej osoby, z drugiej, z trzeciej, poczytać i samemu wyciągnąć wnioski, a nie wierzyć jednej osobie, osobie jakiś autorytet. Największy błąd robią osoby, które uważają jakąś osobę za autorytet, nieważne kto to jest, czy to jest jakiś ksiądz, czy to jakiś profesor, lekarz, nie wiem, jakiś youtuber, guru, nieważne kto. I jak się ktoś pyta tej osoby na temat, na którym ta osoba się nie zna i się wypowiada i bierze to za to pe- za pewnik. Dużo osób się wypowiada na tematy, których nie ma kompletnie zielonego pojęcia, no ale się wypowiadają, bo ktoś ich się spytał. A że są im większy autorytet, a im od doktora w górę, to już w ogóle przecież on nie jest w stanie powiedzieć, że czegoś nie wie.
No i tu się zaczynają problemy, bo te osoby coś powiedzą, a potem to ludzie przyjmują jako prawdę objawioną, a tak, je, tak nie jest. Starajcie się szukać ekspertów w danej dziedzinie, bo tutaj samozwańczy eksperci to już na YouTubie znajdziecie ich całą masę w różnych dziedzinach, o których nie mają zielonego pojęcia, ale są ekspertami od tego. Więc uważajcie na to, starajcie się słuchać osób ekspertów w danej dziedzinie i z różnych dziedzin. I to samemu trzeba poskładać sobie do kupy, bo nikt za was tego nie poskłada. To nie jest tak, że ktoś za was zrobi research, poskłada wam wszystko do kupy i to będzie tak. No nie, zrobi to pod siebie, nie pod was. Więc nie ma czegoś takiego, że kupicie sobie jakiś kurs, ktoś wam coś powie, albo co kupić, co sprzedać gdzieś. Nie ma takiej opcji. Jeżeli coś takiego zrobi i nawet jest tym dobry, to robi to pod siebie i tak, żeby jemu było dobrze, a nie żeby było dobrze wam. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dzięki wszystkim za uwagę, do usłyszenia i do następnego razu.